Wydaje się, że całkiem niedawno oglądaliśmy WrestleMania, a tutaj już SummerSlam przed nami. Największe wydarzenie tego lata już za chwilę i trzeba przyznać, że patrząc na ogólną kartę, można odnieść wrażenie, że przed nami naprawdę świetnie zapowiadająca się gala. Niestety tutaj trzeba przytoczyć jedną zasadę WWE: im lepiej gala się zapowiada, tym gorzej ostatecznie wychodzi. Czy tak będzie tym razem? Ciężko opowiedzieć, jednak miejsca i na te świetne rzeczy, tak samo jak i na te paskudne rzeczy, tutaj mamy wiele. Pierwsza solowa walka w WWE TV CM Punk od ponad dekady, Gunther stający przed szansą na zostanie mistrzem świata wagi ciężkiej, czy Solo Sikoa, który próbuje udowodnić, że ma choć odrobinę aury wokół siebie. No i oczywiście wisienka na torcie, coś, czym żyje cały świat wrestlingu obecnie, mianowicie cień szansy na to, że możemy zobaczyć powrót samego Romana Reignsa. Czy WWE zdecyduje się na te ciekawe kroki, ile tytułów mistrzowskich zmieni posiadaczy? Czy po tej gali SmackDown wreszcie da się oglądać, czy znowu będziemy dostawać powtórki tego samego show? Tak więc, panie i panowie, ja nazywam się Seth Donner z What is Wrestling, to 11 rzeczy, które mogą wydarzyć się na gali WWE SummerSlam 2024. Bron Breakker mistrzem interkontynentalnym. No to drugie podejście do zmiany mistrza midcardowego na Raw. Na poprzednim pay-per-view Money in the Bank również stawialiśmy na to, że Bron pokona Samiego Zayna i sięgnie po złoto. Jednak federacja postanowiła storyline przyciągnąć i dać panom trochę więcej czasu. Wydaje się, że z perspektywy czasu wyszło to wszystko na plus, patrząc na to, że Bron nie oberwał, Sami dalej dobrze się prezentuje i mamy po prostu dobrze zapowiadającą się kolejną już walkę. Rozumiem też podejście osób, które uważają, że Sami złota nie powinien stracić, no bo przecież całkiem niedawno pokonał Gunthera, który był najdłużej panującym mistrzem IC. Jednak jeśli się cofniemy te kilka czy kilkanaście miesięcy wstecz, to jedynym problemem panowania Gunthera było to, że nie dało się uwierzyć w jakiegokolwiek pretendenta. Tutaj mamy szansę to naprawić, dając sporo wiarygodności Bronowi, który pomimo krótkiego pobytu w głównym rosterze wygląda jak naprawdę main eventer. Sami spokojnie może tutaj stracić złoto i w żaden sposób nie zabierze to wydarzeniu, które widzieliśmy na WrestleMania. Da to midcardowi Raw powiew świeżości, ponieważ przeciwko Bronowi możemy dać więcej nowych ludzi i wszyscy powinniśmy być zadowoleni. To nie jest sytuacja, gdzie Samiemu nagle kariera się zawali. To jest raczej sytuacja, gdzie możemy karierę Brona postawić kilka poziomów wyżej. I szczerze, wydaje się, że SummerSlam jest do tego miejscem idealnym. Bayley broni tytuł kobiet. W podobnej sytuacji co do Samiego znajduje się obecnie Bayley, która na WrestleMania zdobyła tytuł i teraz wydaje się, że stoi przed szansą utraty mistrzostwa na rzecz właśnie Nia Jax. Problem polega na tym, że panowanie Samiego miało swoje naprawdę dobre momenty, a o panowaniu Bayley aż tak tego powiedzieć się nie da. Nic jej nie zabierając, ale trzeba się naprawdę poważnie zastanowić, aby przypomnieć sobie jakiekolwiek ciekawe momenty jej obecnego title reignu. Dlatego pytanie, czy Nia Jax powinna odebrać złoto i może coś zmienić? Moim zdaniem Nie. SmackDown potrzebuje właśnie face'owej mistrzyni, patrząc na to, kto znajduje się w posiadaniu walizki Money in the Bank. Ciężko będzie sobie jakoś rozłożyć to wszystko, mając heelową posiadaczkę i heelową mistrzynię. A no i po drugie, ludzie po prostu Jax nie kupują. Choć uważam, że jej obecny run w WWE jest o niebo lepszy od ostatniego, to nadal nie jest to coś, co porywa masę. SmackDown jest obecnie niesamowicie szare, potrzebuje postaci, które mogą dać trochę kolorów i pomimo niezbyt udanego obecnie panowania, Bayley nadal jest taką osobą. Jax byłaby jednym wielkim magnesem na heat, ale nie tak pozytywnym, jaki mam na przykład Dominik Mysterio teraz. Bayley broni i po prostu przychodzi do kolejnej pretendentki, choć tutaj jest naprawdę olbrzymi problem dywizji kobiet SmackDown, bo niby kto miałby być następną jakąś wiarygodną pretendentką? Naomi? 10. raz od powrotu? Tiffany zachowuje walizkę Money in the Bank. Pozostając jednak w temacie tejże walki, to nie można przejść obojętnie obok wspomnianej posiadaczki walizki Money in the Bank, Tiffany Stratton. Patrząc na podbudowę tej walki, spokojnie można spodziewać się próby inkasacji walizki, jednak proszę Triple H, oby jej po prostu nie zmarnowali. Walizka jest tej dywizji niesamowicie potrzebna, ponieważ jest to tak naprawdę najjaśniejsza część tej dywizji obecnie. Od Tiffany zależy teraz naprawdę wiele, czy zainkasuje na Bayley, czy zainkasuje na Jax, co może zainkasuje w czasie walki i będzie triple threat i tak dalej. I ta niepewność powinna być z nami w najbliższym czasie, gdzie do WWE będzie próbowało, mam nadzieję, odbudowywać powagę dywizji kobiet na SmackDown. Wyrzucenie tej walizki, jak to miało miejsce z Theorym jakiś czas temu, czy z Drew całkiem niedawno, tak naprawdę mija się z celem. Walizka Money in the Bank powinna dalej być na SmackDown. Kolejny moment jej zakopania nie jest zupełnie nikomu potrzebny. LA Knight nowym mistrzem United States. Powiedziałbym, że po tym, co Logan robi na swoich social mediach w ostatnich dniach, LA Knight powinien wyjść i go po prostu zesquashować. Jednak mówimy dalej o WWE, które naprawdę ma dziwny kompas moralny czasami i kto wie, jak na to wszystko zareagują. Jednak jest to kanał wrestlingowy, więc w tych granicach pozostańmy. I mało się tak naprawdę zmienia, ponieważ choć bez squasha, to LA Knight po prostu powinien zdobyć tytuł od Logana i tyle. Nie dość, że WWE dałoby publiczności moment, na który czekamy prawie 2 lata, to jeszcze niesamowicie wzmocnilibyśmy midcard SmackDown. Wiele się ostatnio mówi i pewnie wiele jeszcze będziemy mówić o tym, jak słabo na tle Raw i NXT wypada teraz SmackDown. I jednym z powodów jest właśnie brak mistrza US. Knight pojawiający się na prawie każdej tygodniówce, dający promo, które ludzie łykają, walczący z heelami tejże dywizji. To byłby naprawdę świetny boost dla tej tygodniówki. Tylko czy tylko ja mam wrażenie, że mówimy tak za każdym razem, kiedy Knight staje przed podobną szansą? Walka odbędzie się na terenie Logana i choć nie wiemy, jak publiczność na niego zareaguje, to nadal jest to coś, co przychyla szalę zwycięstwa właśnie na jego korzyść. Jednak na początku roku, gdy podpisał nowy kontrakt z WWE, zapowiadał więcej występów, więcej walki i tak dalej, a dostaliśmy harmonogram występów gorszy niż za tych niezbyt przyjemnych czasów Lesnara. Czas na nowego mistrza, czas, aby WWE dało Knightowi jego kwiaty, choć w tym przypadku jego tytuł, czas na zmiany na SmackDown i LA Knight tą zmianą jest.
Spore zamieszanie w walce Liv i Ripley. I czas na długo wyczekiwany pojedynek pomiędzy obecną mistrzynią świata Liv Morgan i byłą mistrzynią świata Rheą Ripley. I od razu można powiedzieć, że tutaj większość dyskusji prowadzona jest na tle tego, co odwali Dominik, po której stronie stanie, a nie tego, kto będzie mistrzynią po zakończeniu SummerSlam. I szczerze, może to i dobrze, patrząc na to, że przed nami taka gala jak Bad Blood, gdzie panie, patrząc na ich historię, spokojnie mogłyby dostać nawet Hell in a Cell. Jednak aby tego dokonać, walka musi się zakończyć jakimś dziwnym bałaganem. Czy to Dominik zdradza Ripley, czy może jeszcze bardziej dowala Morgan, czy może z dupy powraca Charlotte czy Becky, no bo WWE lubi wpychać się w inne rywalizacje. Jedno w tym wszystkim jest pewne, jeśli WWE zakończy to starcie w po prostu czystym przypięciem i nic więcej, to będzie to jeden olbrzymi bullshit. Tutaj potrzebne jest przeciągnięcie story jak w przypadku Drew i Punka, o czym za chwilę. Tutaj potrzebna jest krew na najwyższych obrotach i właśnie Bad Blood w przyszłości może im to dać. Tytuł jest tutaj kwestią mocno drugorzędną. Tutaj chodzi o to, kto kogo rozwali bardziej, po czyjej stronie ostatecznie stanie Dominik, czy Judgment Day tutaj coś namiesza. Możliwości jest naprawdę ogrom, jest wiele ścieżek, którymi federacja może pójść i najgorszą z nich będzie po prostu normalne starcie. To jest gala mająca naprawdę wiele ciekawych historii i pomimo tego, że jest to największe wydarzenie lata, to wydaje się, że jest to mocno gala przejściowa. Zobaczymy, na co panie i federacja się ostatecznie zdecydują. Ponownie, możliwości jest to ogrom, tylko pytanie, na którą z nich się zdecydują. Gunther nowym mistrzem świata. Zanim powiem coś więcej o samej walce, trzeba poświęcić dwa zdania na temat panowania Damiena Priesta. Nie jest to jeden z najlepszych w historii, to jest czysta prawda, jednak osobiście uważam, że w ostatnim czasie o wiele przyjemniej ogląda się właśnie go, jego rywalizację, jego problemy z Judgment Day niż to, co dzieje się obecnie z Codym Rhodesem na SmackDown. Nie każdy to zdanie podzieli, jest to w 100% zrozumiałe. Pomimo jednak tego wydaje się, że WWE może zdecydować się na Gunthera, patrząc na to, że jeśli on teraz złota nie zdobędzie, to co dalej? Po utracie tytułu IC nie zrobił nic prócz wygranej w turnieju King of the Ring i po tej wygranej zniknął na jakiś czas i dopiero teraz powrócił pod podbudowę właśnie pod SummerSlam. Wydaje się, że sama federacja pokazała, że prócz właśnie Mistrzostwa Świata Gunther nie ma nic do roboty teraz na Raw. Dodatkowo problemy z Judgment Day i potencjalny rozłam jest na horyzoncie, więc tutaj Priest ze złotem Mistrza Świata mógłby się po prostu zagubić. Zbliżamy się też do sporej gali Bash in Berlin, gdzie to Gunther będzie wielkim bohaterem. No cóż, można kropki te wszystkie jakoś połączyć. To w sumie zabawne, że jeszcze niedawno wiele osób stawiało 100% na Gunthera na SummerSlam, nieważne kto będzie mistrzem. Jednak ten wzrost pozycji Priesta naprawdę wiele zmienił. Tak naprawdę patrząc na wszystko teraz, to wydaje się, że o tej walce zdecyduje to, jakie plany ma WWE na Judgment Day. Obserwując czy to naszą grupę na Facebooku, czy to ogólnie społeczność wrestlingową, to większość oczywiście stawia na Gunthera i jest to zrozumiałe. Ciekawe tylko, czy federacja tego wielkiego zwycięstwa nie przyciągnie właśnie do występu przed swoją publicznością na Bash in Berlin w Europie.
Podział Judgment Day. No dobrze, od prawie 2 lat mówimy o tym, że za chwilę coś w Judgment Day powinno pęknąć. I prawda jest taka, że od powrotu Ripley WWE samo teasuje bardzo ładnie pewne problemy. Pokazywanie Ripley i Priesta razem jako face'owe postacie, a cała reszta jako heelowe, coraz bardziej agresywne zachowanie Balora na zapleczu względem Ripley i Priesta, czy Morgan, która nie tylko wiele razy widziana była z Balorem, to jeszcze podczas ostatniego Raw, gdy pokazywano nam rozwalone pomieszczenie Judgment Day, to akurat na plakatach postać Balora nie była ani zniszczona, ani zamazana. To wszystko przekłada się na to, że prędzej czy później coś tutaj walnie i wydaje się, że dobrym miejscem będzie właśnie SummerSlam. Jakieś dziwne zamieszanie w walce Liv kontra Ripley. Ktoś z Judgment Day interweniuje w walce Priesta pomimo tego, że on wcale o to nie prosił. Po potencjalnej porażce Balor pęka i po prostu atakuje Priesta. Judgment Day się rozdziela i mamy ten podział, który WWE ostatnio teasuje. Bo wiecie, pomimo tego, że obecnie Judgment Day ogląda się o niebo lepiej niż to, co było rok temu, gdzie sami zresztą mówiliśmy, że hej, mamy problem z Judgment Day, to nadal to wszystko ciągnie się wystarczająco długo, że chyba można powiedzieć, że gdzieś tam powinien być już koniec. Nie wiemy, gdzie w tym wszystkim stanie Dominik. Zresztą utrata złota przez Priesta może go postawić w nowym świetle, który sam stanie przeciwko reszcie męskiego składu tejże stajni. Teasują miesiącami i chyba czas najwyższy, aby wreszcie coś się zmieniło, aby wreszcie może postawili na Balora, aby wreszcie to Judgment Day doczekało się mniejszych bądź większych zmian. Seth Rollins piątym kołem u wozu. Zanim przejdziemy do samego punktu, małe wyjaśnienie. Nie, nikt tutaj samego Rollinsa nie atakuje, jednak wydaje się, że sam booking jest lekko dziwny. Na ostatnim Raw dostaliśmy zderzenie się twarzą w twarz całej tej trójki i no nie wiem sam, coś tutaj nie siadło. Wreszcie będziemy świadkami wielkiego wybuchu w postaci Drew i Punk, tymczasem tańczący Rollins, który podczas segmentu na Raw próbował skupić całą uwagę na sobie. Tak brutalna rywalizacja i mamy sędziego, który twierdzi, że zrobi, co będzie mu się chciało, a nie to, co powinno się dziać. Rozumiem, że Rollins może wiele zarzucić i Drew, i Punkowi, jednak to ich rywalizacja i nie da się dokładnie zrozumieć, dlaczego WWE aż tak wielki nacisk kładzie tutaj na niego. Ponad pół roku podbudowy do CM Punk kontra Drew McIntyre w naprawdę brutalnym, jednak niesamowicie przyjemnym do oglądania storyline. Tymczasem tańczący Rollins, który twierdzi, że absolutnie wszystko zależy od niego. I nie, nie jest to rant na samego Rollinsa, jest to raczej kwestia tego, że jego prowadzenie w tej walce może naprawdę przeszkodzić temu, na czym to wszystko powinno się skupiać. Jeśli rzeczywiście jako sędzia będzie zachowywał się jako ten, wokół którego walka się kręci, to chyba nie jest to coś, co chcielibyśmy zobaczyć, prawda? Obym się mylił i szczerze mam wielką nadzieję, że się mylę, jednak i z tej sytuacji można wyjść całkiem zwycięsko. Jednak zanim do tego przejdziemy, to po wszystko, co związane ze światem wrestlingu, serdecznie zapraszam Was do zostawienia subskrypcji, jak i łapki w górę pod tym filmem. Was to zupełnie nic nie kosztuje, a dla mnie jest to naprawdę olbrzymia motywacja. Dziękuję Wam bardzo.
Punk i Drew kończy się screwjobem. Szukając pozytywów w tej sytuacji, mamy podobne możliwości co w przypadku omówionej walki Liv Morgan kontra Rhea Ripley. Tutaj Rollins po części pełni taką rolę Dominika, no bo to od niego ostatecznie będzie zależało, jak to się wszystko skończy. Może on nie odliczać osobę, która właśnie zje finishera, czy zemści się na Punku za Money in the Bank i po prostu szybko go odliczy przy przypięciu ze strony Drew. Ta walka to dopiero początek. Kto wie, czy nie wielkiej trylogii Punk kontra Drew, która ostatecznie może doprowadzić do Seth Rollins kontra CM Punk na WrestleMania, czyli coś, co mieliśmy dostać w tym roku. Czyste zwycięstwo, czy to Punka, czy to Drew, będzie tutaj wielkim błędem. Tutaj potrzebne jest coś, co jeszcze bardziej pchnie to wszystko do przodu. Czy zmierzą się oni na Bash in Berlin, czy może dopiero na Bad Blood w jakimś Hell in a Cell, czy coś takiego. Tak czy inaczej, czysto nikt tutaj porażki zjeść nie powinien. Rollins jako ten z nienawiścią do obu stron pasuje, choć jak powiedzieliśmy sobie, może on być tym piątym kołem u wozu. Niech to wszystko zakończy się jednym wielkim brawlem, jednym wielkim screwjobem, skoro Punk jest takim wielkim fanem Breta Harta. Wreszcie przydałoby się coś na plus Drew, więc Punk tutaj mógłby spokojnie zjeść czy to powalony pinfall, czy jakieś tam inne dziwne zakończenie. Podsumowując, sytuacja samego Setha Rollinsa wydaje się być dziwna, że WWE aż tak bardzo skupia na nim uwagę. Jednak jego interwencja w tej walce, jego powiedzmy sędziowanie jest bardzo dobrym sposobem na to, aby to wszystko pchnąć jeszcze bardziej do przodu. Cody Rhodes kontra całe Bloodline. I czas przejść do prawdopodobnego main eventu, gdzie to Cody Rhodes stanie w obronie złota z podrabianym Tribal Chiefem Solo Sikoa. I o ile prospekt tej walki powiedzmy pół roku temu czy trochę więcej cieszyłby fanów, to teraz niestety wielkich emocji to nie wzbudza. Po pierwsze dlatego, że nie da się sobie wyobrazić utraty złota przez Cody'ego Rhodesa na rzecz Solo, a po drugie Solo nie jest ani trochę uważany za takiego, na jakiego WWE go buduje. Mówiliśmy to wiele razy i zapewne będziemy wiele razy powtarzać, ale obecnie lepszą aurę ma Jacob Fatu. Dobrze też wiemy, że to nie będzie walka 1 na 1, ponieważ Solo w pojedynkę to pewnie z R-Truthem teraz miałby problem. Pojawi się Bloodline, będziemy mieć typowy scenariusz wielki Terminator Cody kontra cała rodzinka Bloodline. Nowe, tego jeszcze w ostatnich 2 latach nie widzieliśmy. Nie wiadomo, co z Ortonem i Owensem, czy pojawią się mu pomóc, czy może nie. Jednak jedno jest pewne, Cody złota nie straci. Mamy też możliwość debiutu kolejnej osoby z Bloodline, mianowicie Zilla Fatu, który wstawił na social media post o tym, że znajduje się w Cleveland, czyli w mieście, w którym odbędzie się SummerSlam. Czy to spoiler, czy to zapowiedź, a może po prostu durne teasowanie, nie wiem sam. Jednak jeśli Solo jeszcze chce kogoś ściągnąć do walki z Codym, którego i tak nie pokona, to Zilla najgorszym rozwiązaniem wcale tutaj nie jest. Chociaż kto wie, czy debiutujący w WWE Zilla stanąłby po stronie Solo. Powrót Romana Reignsa. Powiem szczerze, że im więcej o powrocie Romana myślę, tym bardziej mam wrażenie, że są na to coraz mniejsze szanse. O tym się mówi aż za bardzo, O tym, nie wiem, jest zbyt pewnie. Jednak biorąc pod uwagę wszystko, co zrobił w ostatnim czasie Solo, co powiedział w ostatnim czasie Solo, pojawienie się tutaj Romana i nie tyle co wybranie strony Cody'ego, co raczej nie wybranie strony Solo brzmi naprawdę obiecująco. A co gdyby zanim pojawił się sam Roman, usłyszymy głos Paula Heymana, którego Solo ostatnio rozwalił, który zapowie pojawienie się prawdziwego Tribal Chiefa i tak dalej. Jak wiele osób pisze, mamy możliwość bycia świadkami nie tylko jednego z największych popów w historii, ale też i po prostu niesamowicie przyjemnego momentu, gdzie to ten prawdziwy Tribal Chief dowali temu Tribal Chiefowi z Wish.com. Absolutnie wszystkie gwiazdy na niebie wskazują na to, że Romana pierwszy raz zobaczymy od porażki na WrestleMania, ale ponownie ponawiam pytanie, czy nie jest to zbyt oczywiste? Czy nie zostało nam to wszystko zbyt mocno pokazane? A co jeśli Solo pokona Cody'ego, bo czemu nie? A co jeśli pojawi się The Rock, a nie Roman? A co jeśli nikt się nie pojawi i Cody jako na Terminatora przystało po prostu broni złoto i mamy koniec? Ponownie, mamy naprawdę wiele możliwości, mamy wiele fajnych scenariuszy, jednak ich brak może oznaczać nie tyle co po prostu ok i idziemy dalej, ich brak może oznaczać katastrofę. Brak Romana oznacza albo wygraną Cody'ego, co jeszcze bardziej zakopie Solo, albo wygraną Solo, na co, bądźmy sobie szczerzy, nie ma w ogóle szans. Zakończenie SummerSlam będzie potężne. Pytanie tylko, czy usłyszymy ten piękny theme song jedynego, prawdziwego Tribal Chiefa? A według Was, co powinno się wydarzyć na gali WWE SummerSlam 2024? Czy według Was Gunther zdobędzie tytuł Mistrza Świata wagi ciężkiej? No i czy chcecie powrotu Romana Reignsa już w sobotnią noc? Piszcie śmiało w komentarzach poniżej. Jestem naprawdę ciekaw Waszego zdania na te wszystkie tematy. Jak zawsze chciałbym serdecznie podziękować wszystkim wspierającym za dalszą pomoc w rozwijaniu naszego kanału. Jestem Wam naprawdę wielce wdzięczny. Tak więc, panie i panowie, ja nazywam się Seth Donner z What is Wrestling. Dziękuję Wam bardzo za uwagę. Jak zawsze, słyszymy się już wkrótce.